Cześć, witajcie kochani, z tej strony ByQ, a to dziesiąty odcinek przygód naszych w grze Papers, Please. Papierki poproszę. No wiem, że spora przerwa była, niestety, bodajże dwumiesięczna nawet równo wychodzi. Ale się rozgrzałem troszeczkę, już pamiętam, co się działo, troszeczkę już y, przypomniałem sobie mechanikę gry, żeby nie było, że tak całkiem lamiem. Także właśnie, co się tam stało ostatnio. No słuchajcie, e, dostaliśmy tajemniczy niebieski proszek, znaczy czy on niebieski był to nie wiem, ale no w każdym razie był zabójczy. Więc tajemniczy zabójczy proszek. No i jak widzicie tutaj ofiara, ofiary tajemniczej trucizny hospitalizowane, no i mamy tu znaczek Ezika. No cóż, współpraca z Ezikiem zwykle kończy się źle. No tym razem póki co krótkotrwały efekt jest taki, że dostaliśmy dwie dychy. Po prostu hajsu. E, także tak to wygląda. Czy to był dobry pomysł? No nie sądzę, mówiąc szczerze, ale chciałem po prostu zobaczyć, co się tam działo. E, tej wersji wtedy jeszcze nie sprawdzałem. Dobra, ryzykujemy złość sąsiadów, antygryjski informator wpuszczony. E, no i tu jakaś rozrywka. trzynastego grudnia, moi drodzy. Idziemy do pracy. Poranna gazeta wypita, poranna kawa przeczytana. Już do budy weszliśmy, niczym grzeczny piesek. No i mamy tutaj pewne instrukcje do wykonania. No, nasza nieśmiertelna pieczątka oczywiście. Ten kluczyk może sobie jeszcze dam tu na razie. E, inspektorzy, wprowadzono specjalny program azylu politycznego. Poszukujący azylu muszą mieć przy sobie ważne przyznanie azylu. Poten-, petenci dysponujący decyzją nie potrzebują zgody na wjazd ani karty informacyjnej. Niech żyje Arstoczka! Mamy poszukiwanych, mamy skład gazety, dobra. Poszukiwani idą w prawy górny róg. Kluczyk idzie tutaj. No jakiś ty brzydki. Dobra, anyway, e, dokumenty, przyznanie azylu. Tak to wygląda, ważne pieczęcie, zawsze k-, weryfikujcie odciski palców. No, okej. P, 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 dobra. Wszystko wiemy, wszystko widzimy. Zasady na dół, żeby nie było, że na bok. Zasad trzeba przestrzegać. No i już mamy pierwszego brzydala, którego trzeba obsłużyć. Akurat swojski gościu, tylko mu się trochę zdjęcie nie zgadza, bo jest taki trochę ala Hitlerek taki tutaj, taki, tylko że bardziej taki Hitlerek z Tetrisa. Stare zdjęcie. No zobaczymy, trzymaj, odciski palców ciśnij. Eee, trzymaj, a tak, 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 dobra. Proszę bardzo. No już widzę, że to nie te, więc się skończy bardzo szybko aresztowaniem. No cóż, tutaj mamy wyjątek od reguły. Akurat tym razem pierwsza osoba przeszukiwana, przesłuchiwana nie jest akurat dobrym wyborem, w sensie to zazwyczaj jest akurat dobra, tak? Można przepuszczać śmiało, a tu proszę, mamy wyjątek. No ale dobra, już mamy jakąś babulinkę. Aha, no i ona tutaj szuka azylu i od razu mamy za każdym razem sprawdzać odciski palców, więc jak najbardziej. Dobra, waga się zgadza, wzrost też.
Czy to są te odciski? No, cholercia, mamy tutaj do sprawdzenia parę tych powiązań, ale wszystko się zgadza. W ogóle odkryłem w końcu, jak działa ten mechanizm dwukliku do trybu, e, jak to się on tam? Do chodzenia. E, tyle czasu grałem, nie odkryłem, a teraz jakoś tak przypadkiem w końcu wiem, jak on działa. Po prostu trzeba na konkretny jakiś element najechać i wtedy jest ok. Dobra, poszukiwana nie jest. E, e, no dobra, Saint Mormero, to się zgadza, ple, ple, ple. Daty, płeć, nadaje, nadaje. Dobra, po mojemu jest czysta. Proszę bardzo. Masz, odciski palców są moje. Mam nadzieję, że to jest sprawa ma się lepiej. No słuchaj, moja droga, przejdziesz przez tę magiczną bramkę i nie umrzesz, to zobaczysz. Sprawujcie się dobrze. Dzień dobry. Cel waszej podróży: przyjeżdżam z wizytą. Odwiedziny. Kilka miesięcy, no to to się zgadza, dwudziesty piąty, ale tu ci się już, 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 dziękujemy bardzo. Dokumenty nieważne. No to nie mój temat, ile ty masz na głowie. No rzeczywiście mogłabyś skorzystać z wizyty u fryzjera, ale ja tego nie mówiłem w każdym razie, żeby nie było, że cię tutaj, nie wiem, molestuję w jakiś sposób. Czy ja dałem zieloną tą? Ja pier... Kurczę, tak to jest, jak się coś robi. Ale dałem jej powód odmowy, no. Dobra, fail, dziękuję bardzo, miło było. Czym ty jesteś? Mężczyzna, Korista City, co, co, co? Aha. On chce od nas e, zieloną, pie-, czerwoną pieczątkę, ale ja mu dam zieloną. Niech się chłopak cieszy, nie będę ostrzeżeń zbierał. Trzymaj. Aha, dlaczego nie teraz? No słuchaj, bo poprosiłeś o zieloną, to tak nie działa. Masz błagać na kolanach. Właściwie o czerwoną poprosił. Kurczę, no coś mi się kolory dzisiaj mylą. <laughs> Jestem daltonistą, no nic. Dobra, okej. Lepiej kolory niż strony. Co ty gadałeś? Gadałaś, nie wiem, kobieta, nie wyglądasz. Powinnaś, powinnaś, moja droga, zapuścić wąsa. Odwiedziny przez przez dwa tygodnie. No super, bardzo krótkie włosy. Czy one są bardzo krótkie? To nie wiem, sto siedemdziesiąt dwa. No, taki trochę naciągane te twoje sto siedemdziesiąt dwa. Nie jesteś poszukiwana? A ty jesteś kobietą w ogóle jakby? Na pewno? No dobra. Nie wnikam. Yy... Dobra, słuchaj, masz tę pieczątkę, leć. Odwiedziny, tak? Dobra, leć, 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 nie zajmuj mi głowy.
O, nawet czysta była, dobra. Co? Ale posłuchajcie mnie. Nie mam wiele czasu, muszę dzisiaj przejść. Wrócę za trzy dni z dobrymi papierami. Na dowód moich intencji dam wam coś ważnego. To mój rodzinny skarb. Och, jaki piękny. Och, jaki piękny. Czy grzechocze? Nie grzechocze. No to co to za zegarek? Traktujcie to jako zastaw, wrócę tutaj po niego. A mogę mu to dać z powrotem? Eee, mogę mu to dać z powrotem, bez kitu. I to też. Nie, tego nie mogę dać. LOL. No i co ja mam z nim zrobić? No dobra. Zaufamy mu, niech ma. Leć, orle. I teraz weź ci to nosi, nie zepsuj, kurde. No tak to już jest. Dobra, no szło mi te wasze upomnienia. Ministerstwo Pracy, to się zgadza, mężczyzna, czy nie jest poszukiwany? Nie, w Arstoczce cały rok. Praca... E, e? Wait. A, branża nauka. Aha, aha, okej, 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 okej. Peter, siedemdziesiąt osiem kilo, sto siedemdziesiąt osiem, zgadza się, łysiejące, no definitywnie. No nawet ważność się zgadza, Impor Heinhan. Dobra, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, Peter coś tam. Hilditch, dobra, Q siedem, G D E, praca. Jeden rok. Yy... A tu się zgadza? Zgadza się, tak? Zaraz. Zgodne. No dobra, no to masz tę zieloną piecząteczkę i... A tylko żeby równo trafić. A widzicie, teraz dobrze powiedziałem, zieloną. No, zieloną ci dałem. Pamiętaj, zieloną. Jak coś, to mów strażnikom, że dostaję zieloną. Herbatkę oczywiście. Ha, ha, ha. Projektowanie. Co wy z tymi wszystkimi, z tymi pracami wyjeżdżacie? Azylu mieliście szukać. O, puch, puch. No nie, jak on to mógł zrobić? Przecież ja cię kurczę dorwę. O, ale zaraz, ja go miałem uśpić, ja go wybuchłem. No to, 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 no to taki wybuchowy gościu był. Dobra, dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Aha. Aha. Dobra, nie nakarmimy ich, nie ogrzejemy ich, ale adoptujemy siostrzenicę. Dzień pracy został skrócony, tak, tak, tak. Wasza siostra została aresztowana i młoda córka potrzebuje domu. A słuchajcie, no nie może być tak, że zostawiamy rodzinę. W sensie rodzina może głodować, ale nie może być tak, że zostawiamy kogoś z rodziny, no. Dobra, antegryjski informator przybył i zniknął. Ekstremiści rosną w siłę, Grestin jest dla nich Mekką. Jednośladem w mur. Dobra, czternastego grudnia.
Okej. Uuu, zielony do nas przyjdzie. Uwaga, uwaga. Poszukiwani. Aha, nie mamy żadnych tutaj wyznaczników, tak. A sam żeś te te wajchę otworzył? Na tym posterunku dzieje się więcej niż na wojnie. Walczyłem w Kolechii przez pięć lat. Och. Jeżeli myślicie, że w Arstotzce jest ciężko, to w Kolechii jest dziesięć razy gorzej. Nie winię ich za to, że chcą wrócić do domu. W każdym razie dobrze sobie radzicie, tak trzymać. No, spoko stary. Ciekaw jestem, czy jakbym nie zastrzelił tamtego knypka, który sobie tak przyjechał dziarsko, to, to, to czy wtedy on by zginął. Ale dobra, anyway. Następny proszę, a właściwie pierwszego petenta zapraszam zaś. Petentkę. Tylko w odwiedziny, no... Dobra, zostań to przez miesiąc. Miesiąc odwiedziny. E, numery się zgadzają. August Toman. No to nie brzmi jak kobieta, ale no okej, już tam nie wnikajmy. trzydziesty, dobra. E, tu też się zgadza. dziewiętnasty, dwunasty, okej. Krótkie kręcone włosy, sześćdziesiąt kilo wagi, sto sześćdziesiąt siedem, no okej. No dobra, no to wy wyglądasz no czy, czysto. Tylko żeby było... Dobra, zielona piecząteczka, raz, dwa, trzy. Już chciałem powiedzieć do czterech odlicz, ale ewidentnie nie. Dobra, płeć się zgadza, nie jest poszukiwana, tylko odwiedziny przez dwa tygodnie, dobra, zgadza się. Numer się zgadza, K T A Husong. No dobra, zgadza się. Kolechia Wedor, jak najbardziej niewielka głowa, no trochę niewielka. czterdzieści pięć kilo, jaka chudzinka, sto pięćdziesiąt, ty, ale trochę wyrosłaś chyba, coś mi się tak... Metr pięćdziesiąt w kapeluszu miało być, a nie, to naturalna różnica. Co żeś sobie, kurczę, takie kaszaki napięcie wyhodowała, że jak szpilki. Dobra. No coś mi się nie zgadzają te twoje odciski palców. Heł? Heł, areszt. Dziwnie, dziwnie wymawiasz słowo areszt, ale okej, może być jako hełm i zapytajnik na końcu. Nie ma problemu. Won. Dobra, następny, raz, raz. Przepychaj się tam, gostku, bo to wiesz, trzeba walczyć o swoje dokumenciki, jasne. Arstoczkanin, nasz. Pamiętacie mnie? Do boju, kozaki. Dałem ci ten świetny proporczyk. I co ty chcesz? Mówiłem o tym trenerowi. Bardzo się wściekł. Mówi, że jeśli nie przyniosę go z powrotem, stracę miejsce z przodu naszego autobusu. Wszystkie miejsca są dobre, ale z przodu są najlepsze. Już naprawdę potrzebuję tego proporczyka. Słuchaj, jasne, że ci dam. Za dziesięć, za dziesięć dolców to ja ci po prostu żonę oddam. Co nie wiem, co to jest.
Serio? Jeszcze będziesz mi wypominał, bo jak ci zaraz znajdę paragraf na ciebie. Miesiąc... Dobra, tu się zgadza. Passe Filipe. Yy. Dobra, to nie ma się co rozwodzić. Dał nam proporczyk, myśmy go oddali, ja i tak tego proporczyka wybitnie nie lubię. Niby fajna nazwa, ale nie, nie. To, ten, ten proporczyk definitywnie do mnie nie, nie trafi. Dobra, pan nie jest poszukiwany. Płeć mu się zgadza, przejeżdża tranzytem. Przez kilka dni, no zgadza się, tak, jak najbardziej, dwudziesty piąty. Wszystko, wszystko w jak najlepszym porządku. Oscar Navarro. Great Rapid? Tak, to, to, to tam było. Ale zaraz, ty nie masz tego, tego. Chyba nie masz. Eee, ojejku. Gdzie to jest? O. Tego nie masz. No wiesz co, serio? No dobra. Ważne, jeszcze dwa dni. Okulary? Gdzie? Jakiś ciężki przypadek. Ludzie się zmieniają, no tak, no. Okulary zdejmują, soczewki zakładają, ludzie się zmieniają. Takie rymy. No patrzcie, i chyba ma rację, bo są zgodne odciski palców. No dobra, no okej. Spoko. Jak tak? A, jeszcze jedno, bo to, to, to. To, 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 to. Dobra, okej, jest okej, jest okej. Pyk. Raz, dwa, trzy. Nie, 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 następny proszę. Raz, raz. Ten był ciężki przypadek, on był taki wielopoziomowy, że nie, że jedną się niezgodność wykryje i już, a... Ale trzeba było kilka. Tylko dwa dni. No tranzyt, tranzyt, dwa dni. Numer się zgadza. Leal. Co? No nie za bardzo. Panie drogi. Tu. Co to ma być? Jakie aliasy? Co to, co to? To trzeba było poinformować tutaj mnie. Ewentualnie jakiś banknocik przedstawić. Odpowiedniego nominału, ale no chyba się zgadzają. Tak, on, ale zaraz. Brak znanych pseudonimów, a to co? No, areszt. Areszt, bo są premie za areszt. Zasuwaj. Chociaż jakby osoba się zgadzała, ale no, już nie wnikam. Mam tutaj córeczkę siostry do wykarmienia, siostrzenicy. O, dziadzia! Ciocia, cześć, dawno cię nie było, nie mogło cię zabraknąć. Się bałem, że cię w tym odcinku dobre. Było ciężko i to było ciężko, dobrze, że strażnik ludzki. Chciał dużych pieniędzy, ale rozsądny człowiek. Ojejku, Kostawa Jorji. Wąsy. sześćdziesiąt kilo, no Jorji. Co ty tutaj przemycasz tym razem?
Cóż za zagadka. To trochę krępujące. No słuchaj, nie wiem, ale chyba, chyba już, chyba już cię prześwietlałem, wiesz? Jak mi się zdaje. No słuchaj, fujara na miejscu. A to szo, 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 to, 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 to. Halo. Proszę się tłumaczyć, bo chyba, chyba leci trochę te... Nie towar, co czekaj, dam ci dziesięć kredytów za zieloną pieczątkę. Pomyśl o rodzinie, mogę za to kupić dużo rzeczy i być szczęśliwi. Wszystko dzięki tym niewinnym narkotykom. Słuchaj, Jorji, ja cię naprawdę lubię, ale ty nie możesz... Ten strażnik znów ma dobry dzień, nie wiem, jak mam to ciągnąć bez żadnych zysków. No, może kraj zmień, słuchaj. Dobra, następny proszę. Ale dzia-, dziadzio musiał być. Dobrze, że był. Cieszę się. Lubię, lubię z nim gadać, lubię go sprawdzać. On jest takim wdzięcznym obiektem sprawdzania go. Dobra, zostało to kilka miesięcy. Co tu, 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 tu? Odwiedziny. No tak, trzy miesiące. Czy trzy miesiące to jest kilka? Tak, jest w tym wypadku, okej. Niweka Diaz. Ko-, kobieta... P-, długie włosy, no czy to są długie włosy, waga się zgadza, wzrost się zgadza. Ważność się zgadza, Jurko City, Kolechia. Dobra, z tego co widzę to jest czyste. Proszę bardzo, piecząteczka i szerokiej drogi, moja droga. Następny proszę, e, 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 nie tu, nie tu, nie to, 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 dobrze, bo tu już czas dobiega końca, ja się wlekę, wlokę. Czym ty jesteś? Nie jesteś poszukiwany, niestety. Wąs ci się zgadza, zamierzasz dołączyć do żony na emigrację? Nie, nie dostaniesz. Krótkie, jasne włosy, osiemdziesiąt dwa kilo, straty taty sto siedemdziesiąt trzy. Yy, tak, mężczyzna Lorendas na zawsze. Dobra, zgadzasz się. Potem chciałeś bić handle, więc jakby nie jesteś tutaj zagrożeniem samym w sobie, tylko chciałeś jakby tutaj... Twoje, twoje zadanie jest inne niż mi tutaj robić jakieś trudności. Twoje zadanie, mój drogi, fabularne było takie, żeby mi dać zagwozdkę, czy ten zegarek sprzedać, czy nie, a nie czy, czy, czy ja ci znajdę jakąś, jakiś ubytek w twoich papierkach, czy też nie. Nadwaga, siedemdziesiąt kilo, no. Powiem tak, chciałbym tyle ważyć, <laughs> ale okej, no kobiety mają inne standardy. Wzrost sto sześćdziesiąt osiem. Kobieta Jurko City.
Yy, to, to, to się zgadza? Zgadza się. Odwiedziny, tak były? Bo już nie wiem. No, kilka tygodni. Co? Ale zaraz, kilka tygodni to nie do końca miesiąc. No dobra, no niech będzie, odwiedziny. Okej. Wygląda, że po prostu się zgadza. To nie jest tak, że coś ona jest... Nie, nie, nie jest poszukiwana. No dobra. Bierz to wszystko w pizdu i żegnam do jutra. Ojej, ojej, zimno głód, zimno choroba, głód, zimno głód, wszystko w pizdu. Tańszy lokal. Wasza siostrzenica przyniosła oszczędności swojej matki. Jest, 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 jest. <coughs> Przepraszam, czyli jeżeli kupimy wszystko, jedzenie, ogrzewanie, leki. Eee, premia za zatrzymanie dziesięć. Łapówki, dobra. Czyli ogółem rzecz biorąc jesteśmy stówę do przodu dzięki naszej siostrzenicy. Widzicie? Widzicie? Opłacało się, opłacało się? Jasne, że się opłacało. Zaraz ich wszystkich wykarmimy, wyzdrowimy. Wszystko będzie git. Dobra, moi drodzy, tym właśnie oto magicznym sposobem e, dotarliśmy do końca odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, ja się oczywiście powoli wdrażam w tę grę na nowo, e, także myślę, że jakieś kolejne odcinki jeszcze będą w najbliższym czasie. Także zapraszam. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się zdrowo. Hejo!